Cześć lwiątko. <laughs> Cześć lwie. Iwi się kłania z tej strony. Ja tak mówię, ponieważ kojarzę sobie Ciebie jako takiego kocurka, a nie lwa, którego należy się bać. No po prostu. Witam Cię bardzo serdecznie. <laughs> To czytanie dla Ciebie jest na czas Nowego Roku. Nowego roku z 2025 na 2026 rok. Kurczę, jak ten czas leci, co? Kochani, już teraz będzie ten przekaz dla Ciebie na moim kanale już niedługo, ponieważ ja mam jeszcze przecież dla Was tygodniówki i mam jeszcze do zrobienia czytanie na grudzień, a jeszcze mam nadzieję, że odezwiesz się do mnie prywatnie w temacie czytań właśnie prywatnych na nowy rok, na 2026 rok. Możemy sobie sprawdzić każdy miesiąc tego roku, nadchodzącego roku, więc jak tylko chcesz, jaki temat Cię tylko interesuje, zapraszam do kontaktu. Możemy sobie porozmawiać, mogę Ci tylko nagrać taki przekaz, jeżeli nie chcesz rozmowy, także no, ja jestem otwarta na propozycje. I cóż jeszcze, kochani, jeżeli jesteś tu pierwszy raz, zachęcam Cię do tego, byś ułożył sobie lwie pytanie do kart anielskich. Pod koniec przyjdą odpowiedzi. Tym razem 3 pytania na ten cały rok 2026. Będą 3 karty i 3 odpowiedzi na Twoje pytanie, więc warto już teraz sobie te pytania układać. No dobra, to co? Zaczynamy. Zaczynamy od wyroczni. Zobaczymy, z jaką energią wejdziesz w nadchodzący rok. W nowy rok. <laughs> Z jaką energią? Może kiedy tutaj wejdziesz na mój kanał, okaże się, że no tutaj może być przedstawiona Twoja sytuacja. Kto to wie? Bierz tylko to, co z Tobą współgra, a resztę oddaj innym, jak to w czytaniach ogólnych. Bierz tylko to, co dobre.
W takich ogólnych czytaniach, takich czytań ogólnych, powiedziałabym, nie warto brać na serio. To one tylko pokazują wskazówkę, co może się wydarzyć, ale przecież nie musi. Jedynie właśnie prywatne czytania mogą naświetlić prawdziwą wersję wydarzeń w Twoim życiu, więc naprawdę warto takie czytanie sobie zamówić. Chociaż raz w roku. Coś jeszcze? Na razie nam wyszła karta naprawianie. Cóż dla lwa? No dalej, pokażcie się. Mamy kartę mlekiem i miodem płynący, elastyczny. Oj, super. Czyżby lewy odnalazł złoty środek na coś? <laughs> Tu jest sytuacja przedstawiona tego typu, że ty, ale to do takich lwów, co zależało na właśnie relacji. Bo ja widzę lwa zdeterminowanego, który się dwoił, troi, albo będzie takiej energii, gdzie naprawi jakąś relację, być może partnerską, możliwe, że zawodową. I mam wrażenie, że to się uda, że osiągniesz to, czego pragniesz. No dobra, to sprawdzimy, co tarot będzie chciał pokazać na to, co się nam przedstawiło. Lwiątko, co? Co my tutaj mamy? Co my tutaj mamy dla Cię? As buław. Proszę, proszę. Paź kielichów. I jeszcze coś? Tak czułam, ale <laughs> nie chcę wyprzedzać faktów. Ktoś do ciebie przyjdzie z nową propozycją współpracy lub czegoś innego. Mamy asa buław. Ktoś przychodzi z tą buławą, z tą propozycją. Może będzie więcej osób niż jedna, a ty będziesz wybierać. To są rozmowy, to są negocjacje. Część lwów może się zakochać albo już się zakochała. Będziesz wolał działać niż tylko gadać. No ale dobra. Cóż dalej? Karty opiekuńcze, kochani. Cóż nam się tu pokaże?
Karta Odwaga. Skocz na głęboką wodę. Dzięki swojej odwadze dotrzesz do celu. Coś jeszcze? Zaufanie. Zaufaj swoim własnym decyzjom. Idź za głosem serca. Z odwagą. Aha. Beztroska. Pobaw się z dzieckiem. Dziecko to twój najwspanialszy nauczyciel. No, przypomnij sobie o swoim wewnętrznym dziecku. Zawsze przy tej karcie mówię, by właśnie przypomnieć sobie, jak to jest, kiedy byłeś dzieckiem, lwie, byłeś ciekawy świata, wszystko cię interesowało, bawiło. Nie musiało być wiele w twoim zasięgu, by wpadać w zachwyt. <laughs> No, co jeszcze? Granice. Ustalaj granice, oszczędzaj swój cenny czas i energię. Dobra, co jeszcze musisz usłyszeć? Lwiątko, co jeszcze musisz usłyszeć? Na to, co się nam pokazało. Karta Wszechświata. Podjęta decyzja ma ochronę i wsparcie od Wszechświata. Dobrze, to tyle, jeśli chodzi o karty pozytywnej kreacji. I jeszcze coś. <laughs> Co jeszcze musisz usłyszeć? Co? Nie przyjdzie rozwiązanie. Samo nie przyjdzie. Nie przyjdzie rozwiązanie. Będziesz się musiał sam nagłowić, sorry. <laughs> Dalej. Sztuka kompromisu. Nie będzie tak łatwo.
Dobra. To tyle, jeśli chodzi o ogólną energię Twoją, lwie. I teraz sprawdzimy, cóż będzie działo się w nowy rok u Ciebie. Cóż u Ciebie będzie się działo? Cóż u lwa na nowy rok? Co zostawisz w starym roku? Z czym się będziesz mierzył? Co Cię czeka w 2026 roku? I wskazówki na ten czas przyjdą. Zobaczymy, co tutaj tarot będzie chciał Ci powiedzieć. Cóż dla lwa na nowy rok 2026. Ups. Cóż dla Ciebie? Zaraz sobie sprawdzimy. Dziewiątka mieczy. Ojejku. Ale fajnie, w zasadzie bardzo dobrze, bo taką energię właśnie zostawiasz w 2025, czyli te lęki, te nieporozumienia, te nieprzespane noce z jakiegoś powodu, to zostaje. To zostaje. Super. Jeszcze sobie dopowiemy, o co chodzi. Ojejku. To była lekcja do odrobienia u Ciebie. Możliwe, że chodzi o chorobę. Musiałeś poradzić sobie z chorobą. Być może to był ciężki czas, gdzie musiałeś załatwić sobie miejsce w szpitalu albo może w sanatorium. To było takie wycofanie od życia, martwienie się o to, martwiłeś się o przyszłość, tak? Może własną, a może osobę, o której teraz myślisz. Może to problem z twojej bliskiej osoby. To już na pewno ty, lwie, będziesz wiedział, o co chodzi. Ale no, to jest sytuacja karmiczna dla ciebie. Dobra, patrzymy dalej. Ósemka pentakli jako karta. Z czym musisz się zmierzyć? Z czym musisz się zmierzyć?
Mamy kartę pracy, ósemki denarów, potem szóstka mieczy. Coś związanego z pracą będzie nie tak. Możliwe, że część z Was będzie musiała odejść z tej pracy, której jest teraz. A dlaczego? A dlaczego? O co chodzi? Bo tutaj już praktycznie nie masz nic do zrobienia. Już cię nikt nie słucha. Nie możesz mówić, wdrażać swoich pomysłów. Nie jesteś słuchany, już jesteś pomijany, lwie. Czy szkoła, czy praca, cokolwiek. Tutaj pokazuję, że w tym 2026 roku przyjdą zmiany. No. Przez chwilę poczujesz się osamotniony, ale ty znajdziesz pracę. Dzięki swojej mamie, dzięki może żonie, może bliskiej przyjaciółce. Będzie powód do radości i ten etap skończy się i zacznie się coś nowego. Być może będziesz musiał wyjechać w sprawie pracy, zmienić miejsce zamieszkania. A może będziesz musiał mieszkać w internacie. Sprawiedliwość. Co cię czeka? Więc, aha, nie wiem, czy ja to mówiłam, z czym się musisz zmierzyć. Czy ja się czasem nie pomyliłam? Tutaj właśnie tą energię, którą przed chwilą mówiłam, to będziesz musiał się zmierzyć właśnie z tymi zmianami w pracy. Ale dasz radę, podołasz. A teraz, co cię czeka w 2026 roku? Myślę, że będziesz mieć wiele opcji do wyboru, ale ciężki będzie wybór, jakby podpisać tą umowę na przykład, nie? Los ci sprzyjać będzie. <laughs> Kurczę, kiedyś puszczę tą piosenkę Los ci sprzyja. Nie lubię śpiewać. Szybciej puszczę muzykę niż <laughs> sama zaśpiewam. Ale właśnie o to chodzi. <clears throat> No.
Będziesz jeździć, będziesz sprawdzać te różne miejsca i dopiero wtedy, kiedy będziesz gotów, podpiszesz umowę. Czy tu chodzi o nową pracę, czy nowe zamieszkanie z kimś lub osobno, no to już wiesz, to jest tylko ogólna energia, no takie zastanawianie się, no nie ma tej pewności w ogóle. Wskazówki. Król Pentakli. Wskazówki na 2026 rok. Wskazówki. Dziewiątka mieczy, piątka denarów. Wiesz, że tutaj pasuje powiedzenie strach ma wielkie oczy, wiesz? Bo ty będziesz się bał, że będzie ci brakowało środków do życia. U ciebie przede wszystkim pokazują się denary, dlatego tutaj mówię przede wszystkim o tym, o sprawach finansowo-zawodowych. Ale tutaj jest właśnie ten strach, że nie podołasz. I rada jest taka, wskazówka, by ze spokojem podejść do tej sytuacji, w której się znajdziesz, w tej ciężkiej sytuacji. Zamiast się zadręczać po nocach, warto poprosić kogoś o pomoc. Kogoś, kto może pomóc finansowo, kogoś, kto może wskazać ci nową drogę, jakby nawet wskaże ci nowy kierunek, gdzie możesz się zatrudnić, gdzie możesz zacząć naukę. To może być ojciec, to może być twój mąż, twój partner, ktoś z trygonu ziemi. Może to być byk, panna, koziorożec. Więc takie energie się tutaj pokazują. Takie podejść do sytuacji na spokojnie. Zamiast się zadręczać, to warto poprosić o pomoc. Dobra, to zobaczymy, co chcą powiedzieć karty czasu na ten nowy rok dla Ciebie, lwie. Mamy strzelca.
Znajdzie nowe znaczenie jakiejś sytuacji. Ważny okres od 23 listopada do 21 grudnia. Może dla kogoś to jest ważne. Dziewiąty tydzień do dziewiątego miesiąca. Ważny ktoś spod znaku Strzelca, a to ten okres jest ważny Strzelca. Coś jeszcze dla Ciebie, lwie. Ósmy tydzień, ósmy miesiąc. Ulecz rany. Ważny będzie ktoś spod znaku Skorpiona lub ta sytuacja może się wydarzyć od 24 października do 22 listopada. Czas Skorpiona. Co jeszcze? Piąty dzień. Sam decydujesz. Piąty dzień, piąty tydzień albo do piątego tygodnia. Może tak słyszę, na przykład oglądasz teraz to czytanie i za 5 dni ważna będzie ta sytuacja. Sam będziesz decydować lub w nowym roku. <laughs> Piąty dzień, na przykład stycznia. No to naprawdę będziesz musiał wracać, zdaje się, do tego czytania, lwie, z parę razy. Po to, żeby sprawdzić, czy coś się tutaj sprawdzi. <laughs> I jeszcze siódmy dzień, siódmy tydzień. Ustalenia. Z kimś będziesz coś ustalał. Okoliczności, czyli jakby do siódmego tygodnia los będzie mieszał w kociołku. <laughs> Czyli będzie ci sprzyjał, będzie jakby okazje do ciebie będą przychodziły i czy no, je będziesz wykorzystywał, czy nie, to już będzie od ciebie zależało. Więc siódmy dzień do siódmego tygodnia, albo siódmy tydzień. I tutaj bierzcie tylko to, co z wami współgra, bo dla każdego lwa może być inna data, inna cyfra ważna. No i jeszcze pokazuje się cyfra 5.
Lub czwartek, piąty dzień tygodnia, piąty dzień miesiąca. Będziesz musiał zająć jakieś stanowisko w jakiejś sprawie. Dobra, to tyle. Zobaczmy, co chcą powiedzieć karty zaczarowanej mapy. Dla Ciebie, lwie, na nowy rok. Jaką drogę Ci wskażę? Ups! Ojejku. <laughs> Burzowe pola. To również przeminie. Otacza Cię niewygodny chaos. Sprawy, którymi do tej pory się zajmowałeś, mogły się stać zarzewiem konfliktu. Stłumiona energia potrzebuje ujścia. Burza też jest przecież wyładowaniem występującym w przyrodzie. Do wyładowań dochodzi wtedy, gdy energia elektryczna pomiędzy przeciwnymi siłami ściera się, powodując chwilowy nieład. Nie wszystkie burze sieją zniszczenie, wręcz przeciwnie. Służą one naturze, przynosząc deszcz spragnionej ziemi i wiatr drzewom. Umożliwiają rozsiewanie nasion, zapewniając tym samym ciągły wzrost. Pamiętaj zatem, że cokolwiek cię dręczy lub powoduje konflikt z innymi, obróci się na twoją korzyść. Słońce znów zaświeci i zrodzi się nowe. Nie bój się lekkich wstrząsów. I na koniec odpowiedzi z kart anielskich, kochani, na twoje trzy pytania. Cóż dla lwa? Cóż dla lwa? Będziecie chciały powiedzieć na nowy rok 2026. Dobra, patrzymy. Tutaj będzie odpowiedź na pierwsze pytanie, na drugie i trzecie.
Okej. Pierwsza odpowiedź. Bądź pozytywny. Druga odpowiedź na drugie pytanie w przeciągu kilku tygodni. Trzecia odpowiedź na trzecie pytanie kompromis. Dobrze, kochani, to wszystko z mojej strony. Dziękuję ślicznie za uwagę. Życzę Ci, lwie, cudownego nowego roku. Baw się w Sylwestra. Życzę Ci szczęścia, spełnienia, dużo miłości, dużo radości. A ja tylko proszę o subskrypcję, komentarze i łapki w górę. Trzymajcie się. Pa!